Nasze kolejne spotkanie z tekstem Pisma Świętego. Dzisiaj chciałbym powiedzieć troszkę o grzechu pierworodnym, jak to jest przedstawione w Piśmie Świętym, ponieważ bardzo często jest takie ogólnikowe pojmowanie grzechu pierworodnego, że ktoś tam zerwał jakieś jabłko i to jest grzech pierworodny. Nie tak. Grzech pierworodny był grzechem pychy, ale najpierw dwa słowa na temat tego, co jakieś dwadzieścia już pięć lat temu miało miejsce w Jerozolimie. Grupa amerykańskich archeologów chciała odkopać stajnię króla Salomona, bo według różnych tradycji miały być tam ukryte skarby króla Salomona. O dziwo dostali pozwolenie na kopanie, na prowadzenie prac archeologicznych na terenie dzisiejszej Jerozolimy. To jest bardzo trudne, ale udało się. Ta ekspedycja nie odkopała stajni króla Salomona, ale znaleźli coś innego. Okazało się, że jest to świątynia pogańska, w której był czczony święty wąż. I był to kult egipski. No więc na początku konsternacja, jak to możliwe, że na terenie Jerozolimy coś takiego miało miejsce. Zaczęto badać, z jakiego czasu, z jakiego okresu pochodzi ta świątynia i co się okazało? Był to czas króla Salomona. Zaczęto badać, studiować, jak to było możliwe. No więc okazało się, i tutaj zostały potwierdzone te dane, które znajdujemy w Biblii, że król Salomon pod koniec swojego życia pozwolił swoim żonom czcić swoich bogów. Pozwolił, by miały swoje, nazwijmy to tak, ołtarzyki. Ale jedną z jego żon była także córka egipskiego faraona, która no miała taką rolę i pozycję dominującą pośród innych żon. I Salomon pozwolił jej na to, by czciła swojego Boga. Na tyle jednak miał rozsądku, że ta świątynia była wybudowana za murami Starej Jerozolimy. Dobrze wiemy, że miasta się rozrastają. Kiedyś właśnie ta świątynia była poza murami. <clears throat> Była na południu od Jerozolimy, tej ówczesnej. I to było trochę takim, nawet nie trochę, ale wielkim powodem zgorszenia. Ponieważ pobożni Żydzi, którzy szli na święto Paschy do Jerozolimy, Trzy, cztery dni w upale dochodzą już do miasta i co? I pogańska świątynia. Broń Boże, jestem tutaj daleki od jakichkolwiek porównań, ale wyobraźmy sobie meczet tuż przed Jasną Górą. Kiedy wchodzi pielgrzymka gdzieś tam z daleka, no myślę, że nie byłyby to zbyt sympatyczne uczucia czy odczucia. Dlaczego to się stało ważne? Ponieważ to pokazuje w pewien sposób, dlaczego w Księdze Rodzaju siły wrogie Bogu, szatan, jest przedstawiony pod postacią węża. Praktycznie we wszystkich mitologiach wąż jest traktowany jako zwierzę święte. Jedynie w Biblii ma taki wyraz negatywny. Nawet u Słowian, tutaj na naszych terenach, wąż był również traktowany jako zwierzę święte. Ale to pokazuje, <clears throat> przepraszam, te wykopaliska pokazują, dlaczego autor natchniony w taki, a nie inny sposób przedstawił siły wrogie Panu Bogu. Właśnie pod postacią węża. Bo w czasach, kiedy pisał tekst, który nas interesuje, taki kult pogański, egipski miał miejsce tuż przy Jerozolimie. Tam czczono świętego węża. A więc przeciwnika Pana Boga, autor <clears throat> natchniony, ale mający swoje emocje, odczucia, właśnie przedstawia pod postacią węża. Wąż był tajemniczy, poruszał się nie wiedziano jak, nie wiedziano, czym się odżywia. W tamtych czasach pełzanie brzuchem po ziemi traktowano jako karę. My może nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić, ale przed królem padano na twarz, brzuchem na ziemię. Co je wąż? No, czym się odżywia? My teraz wiemy, są różne programy, ale wtedy to była trochę taka tajemnica. Myślano, że je ziemię. I wąż był najbardziej przebiegły ze wszystkich zwierząt. On to rzekł do niewiasty. Czy to prawda, że Bóg zabronił wam jeść ze wszystkich drzew tego ogrodu? Moi drodzy, najgłupsze pytanie, jakie można zadać. Gdyby nie mogli jeść, umarliby z głodu.
Szatanowi chodzi zupełnie o coś innego. Czy to prawda, że w każdą niedzielę biją was w kościele? Hm, no nie, nie w każdą. Czasami tylko. Tak sobie żartuję, ale szatanowi nie chodzi o prawdę, o fałsz. Chodzi, by człowiek zaczepiony przez niego udzielił mu odpowiedzi. Gdyby podszedł i powiedział zabij, ukradnij, zdradź, idź precz. No ale zadaje głupie pytanie, na które niewiasta odpowiada, nawet wiedząc, że to jest szatan. Owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa poznania dobra i zła Pan Bóg powiedział, nie wolno wam ich nawet dotykać, abyście nie pomarli. Zauważmy, odpowiedź jest jasna, klarowna i co więcej, niewiasta wie, jakie są konsekwencje tego grzechu. Abyście nie pomarli. Niewiedza, czyli ignorancja, usprawiedliwia parę rzeczy. No, można się denerwować na dziecko, że, no nie wiem, chce włożyć gwóźdź do kontaktu, bo nie wie, co mu się może przydarzyć. Że tam jest prąd, że może stać się tragedia. Czy jeśli coś zniszczy, czy jeśli coś popsuje, no dziecko nie wiedziało, jakie są tego konsekwencje. Ale tu niewiasta pokazuje, że zna konsekwencje. Wydaje się, że nie uczyniła nic złego i to prawda. Ale cel szatański został osiągnięty. Został nawiązany dialog. Odpowiedź została udzielona. No to wtedy, skoro już która godzina, ta, aha, jak się pan czuje i tak dalej, to teraz już można dalej. Szatan, ojciec kłamstwa. Na pewno nie pomrzecie. Odpowiedź szatana. Ale wie Bóg, <clears throat> że kiedy spożyjecie owoc, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Kochani, to jest argument, no, była taka komedia, nie ma mocnych. Nie ma mocnych, żeby się temu oprzeć.
Otwórz wreszcie oczy. Zobacz. Czy chcemy, czy nie chcemy, gdzieś to nas dotyka. No może rzeczywiście ja czegoś nie dostrzegam. No chłopie, otwórz wreszcie oczy, no zobacz, że jest tak, tak, tak i tak. Nawet jeśli się tym nie zgadzam, to to mnie prowokuje już do jakiegoś myślenia. Może rzeczywiście ja z czegoś sobie nie zdaję sprawy. Człowiek zaczyna o tym myśleć. Argument niesamowicie mocny i trudny i straszny do odparcia. Otwórz oczy. I drugi argument jeszcze mocniejszy. Tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. No jeśli macie dzieci, to pewnie żeście to przerabiali. Mamo, ja wiem lepiej, co jest dla mnie dobre, a co jest dla mnie złe. Nikt mi nie będzie mówił, co jest dla mnie dobre. Ja wiem lepiej. To dotyczy każdego z nas. Może to, jak wspomniałem, jest taki jaskrawy przykład młodego pokolenia, czy dzieci, które chcą pokazać, że mają swoje zdanie i w ten sposób zaczynają: ja wiem, co jest dla mnie dobre. Zobaczcie, kochani, w jakie struny uderza szatan. On nie jest naiwny. Nie poda noża, zrób to, bo od razu idź precz. Ale w taki sposób otwórz wreszcie oczy. Przecież ty wiesz, że to jest dla ciebie dobre. A no właśnie, to jest dla mnie dobre. To może muszę to mieć. Może niekoniecznie uczciwie. No popatrz, przecież wszyscy tak robią, no wszyscy kradną. Nie? Taki argument gdzieś tam. <clears throat> I tu następuje ta duchowa walka. Człowiek, który to pisze pod Bożym natchnieniem, naprawdę jest takim mistrzem życia duchowego. I szatan osiągnął swój cel. Wtedy niewiasta zobaczyła, że owoce te mają piękny wygląd, nadają się do jedzenia i do poznania dobra i zła. Tu wchodzimy na taki delikatny grunt. Kiedy ma miejsce grzech? Zauważcie, kochani, że w wymiarze duchowym grzech ma miejsce już w tym momencie decyzyjnym, kiedy zapadła moja decyzja.
Oczywiście żaden sąd za to mnie nie skaże, bo w naszych relacjach ludzkich musi być przestępstwo. Jeśli człowiek mówi, że ukradnę tam coś, ukradnę, ukradnę, dopóki nie ukradł, jest niewinny. Ale decyzja zapadła. Odbiorę mu życie, <clears throat> zabiję go. <clears throat> Decyzja została już podjęta, grzech ma miejsce. I teraz kwestia realizacji. Czy to będzie za tydzień, czy za miesiąc, czy za rok. Jak wspomniałem, w kategoriach odpowiedzialności takiej prawnej, karnej, no dopóki nie ma miejsca to wydarzenie, to człowiek jest niewinny. Ale właśnie jak to jest w wymiarze duchowym? Tu chyba każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli w jakiś tam sposób próbuje po chrześcijańsku układać swoje życie. Właśnie to był błąd faryzeuszy. Na pokaz było wszystko ładnie, pięknie. I długie frędzle, i modlitwa na skrzyżowaniu ulic, i dbanie o to, by tam umyć ręce, by tego nie jeść, tamtego nie jeść. Na pokaz wszystko okej, bez zarzutu. Problem zaczynał się dopiero, kiedy chodziło o motywację. Dlaczego to czynisz? Czy z miłości do Boga, z miłości do bliźniego, czy dlatego, że jest taki wymóg? Ale autor idzie dalej. Niewiasta zatem zerwała owoc, zjadła, dała mężowi, który był z nią, a on zjadł. Często mówi się, że właśnie grzech pierworodny to był grzech niewiasty, co jest nieprawdą. Mężczyzna był cały czas obecny i w żaden sposób nie zareagował. To milczenie było przyzwoleniem, było zgodą z jego strony. I to jest współodpowiedzialność dokładnie taka sama. Potem rzeczywiście miało to miejsce, dała, a on zjadł. I w jednym szatan nie kłamał. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali, że są nadzy. Rzeczywiście po grzechu poznanie jest większe. Otworzą się jak oczy. Człowiek już wie, jak smakuje kradzież, może jak smakuje morderstwo, nienawiść, złość, zdrada.
Nagość w Biblii ma jeden wymiar. To jest utrata ludzkiej godności. Szata świadczyła o godności człowieka. Będziemy sobie o tym mówić dalej. Noe, kiedy zasadził winnicę, upił się winem i spał nagi w swoim namiocie. Wtedy synowie, wchodząc tyłem, nakryli go płaszczem, żeby przywrócić mu godność patriarchy. Nie nakryli go jakimś tam kocem, derką, Bóg wie czym, nakryli go płaszczem. I tak samo, kiedy będziemy odprawiać w Wielkim Poście nabożeństwa Drogi Krzyżowej, jest stacja Pan Jezus szat obnażony. Właśnie dlatego chciano, by stanął przed nimi nagi, żeby pozbawić go resztek godności ludzkiej. Ta szata miała jakąś wartość, ona była tkana, ale miał stanąć nagi, odarty ze swojej ludzkiej godności. I jakie jest to poznanie? No człowiek, który ukradł, już jest złodziejem. Ten, który zamordował, jest mordercą. Ten, który zdradził, jest zdrajcą. I dzieje się dokładnie tak samo, jak w Biblii. Przygotowali więc przepaski z liści, by ukryć swoją nagość, by jakoś temu zaradzić. No ja, złodziej, taka mała sumka, o ten ukradł miliony, jaki ze mnie złodziej. Ja, morderca, tylko jeden człowiek, a tamten, no ten Hitler to był mordercą. Ja, zdrajca, no raz zdradziłem, a ten to zdradza tu, tu, ówdzie. Zobaczcie, kochani, to jest mechanizm, który gdzieś tam w nas jest. W taki, a nie inny sposób. Człowiek próbuje zaradzić temu, ale traci już swoje człowieczeństwo. Tak jak oni. Okazało się, że są nadzy. Nic nie zyskali. Tyle, że poznanie było większe. I wtedy człowiek ukrywa się przed Bogiem. Kiedy Adam usłyszał, że człowiek, mężczyzna, Pan Bóg przechadza się po ogrodzie, ukrył się. <clears throat> Jeśli człowiek upląta się w jakieś grzechy, to unika Pana Boga. Najpierw przestaje chodzić do kościoła, bo bliskość z tabernakulum powoduje, że no, czuje się źle. Kiedy nawet musi przyjść do kościoła, no bo nie wiem, jest pogrzeb, ślub, gdzieś tam może na zewnątrz. Broń Boże, jestem tu daleki, by piętnować jakiekolwiek przyzwyczajenia. Ale następuje takie zerwanie jakiejś więzi z Bogiem. Ukrywanie się przed Bogiem. Nawet widok księdza może drażnić wtedy.
I pojawia się inicjatywa Boża. Gdzie jesteś? To Pan Bóg szuka człowieka. No i wtedy, jak już Pan Bóg dopadnie, nie ma wyjścia. Ukryłem się, bo jestem nagi. Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy zjadłeś z drzewa? Ostatnia deska ratunku. Niewiasta, którą ty mi dałeś, zerwała i zjadła. To trochę takie mało męskie, ale tak zwalenie odpowiedzialności na Pana Boga. To nie ja, Panie Boże, ale to niewiasta, którą Ty mi dałeś. Ja bym w życiu tego nie ruszył. To drzewo by tam sobie stało, ale Ty jesteś winien, bo to Ty mi dałeś tą niewiastę. Przepraszam, że tak wejdę żartobliwie. No u nas w parafii tak nie jest, ale w różnych parafiach jest tak, że z jednej strony siedzą mężczyźni, z drugiej kobiety. I czasami my księża też tak mamy, że ktoś woli spowiadać męską stronę, ktoś damską stronę. Inne są spowiedzi mężczyzny, inne są spowiedzi niewiasty. Tylko tyle, bo na temat spowiedzi się nie rozmawia. No więc wtedy niewiasta w prostocie ducha wąż mnie zwiódł i zjadłam. Mężczyzna trochę próbował się bronić. Wybaczcie panowie, że tak mówię, no ale tak jest w Piśmie Świętym. Niewiasta, którą ty mi dałeś. A niewiasta, no wąż mnie zwiódł i zjadła. Czego dotyczył grzech pierworodny? Ano był grzechem pychy. Człowiek chciał tak jak Bóg znać dobro i zło, stanowić o tym, co jest dobre i o tym, co jest złe. Otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Jestem daleki od straszenia jakimkolwiek końcem świata, ale trochę jak się popatrzy na sytuację, w której przyszło nam żyć, to zauważcie, co się dzieje. Człowiek próbuje decydować o tym, co jest dobre, a co jest złe. Tak stawia się trochę w miejscu Pana Boga. Nie jest ważne prawo naturalne, bo prawo Boże to dawno już przestało być ważne, ale nawet zaczyna się kwestionować prawo naturalne.
Sami wiemy o jakichś tam bzdurnych przepisach, coś tam, coś tam, kto coś jest rybą, coś jest warzywem, coś jest owocem, to podaję to jako śmieszny przykład może, ale zaczyna się wchodzić już w sprawy no istotne. Kiedy życie się zaczyna, kiedy życie się kończy. Czy jest mężczyzna, czy kobieta, to ma być poddane pod głosowanie i koniec. Człowiek chce się trochę postawić w miejscu Pana Boga. Ale pewnie przyjdzie taki czas, jak właśnie w Piśmie Świętym, że trzeba stanąć przed Panem Bogiem i, i właśnie łapki na stół. Wąż mnie zwiódł i zjadłem.